Ładna wieś.
Ano.
Prawdziwa perła moczarów.
Skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić szybko.
Aha, to tak się sprawy mają.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szeprzącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć.